Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowany, ponieważ dzisiaj jest historyczny moment w, myślę, że w erze elektromobilności, przynajmniej dla mnie, ponieważ dzisiaj jesteśmy w Monachium pod salonem Lucida. I dzisiaj to jest piętnastego maja, jest otwarcie, oficjalne otwarcie pierwszego salonu Lucida w Europie. I właśnie tutaj specjalnie na to wydarzenie przyjechaliśmy, zostaliśmy zaproszeni, jesteśmy tutaj razem z Marcinem z E V dla Ciebie. Mamy okazję zobaczyć pierwszego Lucida w środku, a tam na zewnątrz stoi zarejestrowany, tam też sobie później podejdziemy, stoi zarejestrowany Lucid Air Dream Edition, e, zarejestrowany na e, amerykańskich blachach w Kalifornii chyba albo w Arizonie. Zaraz sobie zobaczymy. No i zapraszam Was do oglądania. Pierwszy raz w Lucidzie z tyłu.
Uh,
Ale tu jest miejsca.
oh,
Zapach aż mi się przypomniał pierwszy raz, kiedy wsiadłem do Tesli.
okay. So this is the wipers, just the wipers, and uh, steering wheel.
Ale tu jest dużo miejsca.
I can see this
Nie, damaris?
Dziwna mina. Ja musiałam nagrać twoją
uh, cruise control.
Wow.
minę po prostu.
Teraz się upewniłem, że, że to auto jest dla nas.
Mhm.
Jesteśmy już tutaj godzinę. Udało nam się obejrzeć wszystko, udało nam się obejrzeć samochód. I moje pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Powiem szczerze, że samochód zrobił na mnie takie wrażenie, tak jak to przed chwilą powiedziałem, już nawet nie wiem, czy tu, czy na Instagramie, że podobne wrażenie, jak gdy pierwszy raz wsiadałem do Tesli. I yy, teraz trochę wam opowiem o tym samochodzie. Zanim wejdziemy sobie do samochodu, yy, zaczniemy sobie tutaj trochę od zaplecza, czyli w miejscu, gdzie możemy zobaczyć yy, konfigurator Lucida, możemy zobaczyć yy, merch Lucida, można sobie tutaj kupić bluzy, jakieś yy, koszulki, czapki. Standardowo to dzisiaj to jest bardzo popularne wśród innych marek, że można, żeby zbudować tam jakby więź z klientem, można e, kupić sobie takie różne gadżety. Lucid ma ciekawą politykę, jeżeli chodzi o wnętrze samochodów, o design samochodów. Kiedyś oglądałem taki film Lucida, gdzie właśnie tłumaczyli, w jaki sposób wybrali te różne konfiguracje. I mamy w sumie cztery takie konfiguracje, konfiguracje, które są inspirowane miejscami, E, dlatego mamy w każdym samochodzie współrzędne geograficzne i godzinę, ponieważ e, chcieli właśnie osiągnąć jakby ten najlepszy dobór kolorów e, i inspirowali się po prostu naturą. Dlatego mamy jedno wnętrze Santa Cruz e, i to jest właśnie o godzinie dwunastej zero dziewięć. W tym miejscu tu mamy współrzędne geograficzne, gdzie jakby natura objawiała takie kolory. E, mój ulubiony to jest Tahoe, to jest plaża w Santa Monica e, w Kalifornii i mamy tutaj o poranku piąta jedenaście, też bardzo piękny kolor. I tutaj mamy taki czarny, to jest chyba też pustynia Mojave, to się tak chyba wymawia, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, też piękne, ciemne kolory, ale widzicie, że to nie, nie ma tylko dwóch, trzech kolorów, tylko jest ich e, dużo, dużo odcieni. Jeżeli chodzi o zewnątrz, samochód występuje w sześciu wariantach kolorystycznych. Mamy, nie wiem, czy to można sobie podnieść, e, czarny, e, mamy biały. Szczerze powiedziawszy, biały jest fajny, ale chyba najbardziej mi się podoba Eureka Gold. E, I akurat jak podejdziemy sobie na zewnątrz później, to zobaczymy ten samochód w kolorze złotym, bo tam stoi Dream Edition e, i on naprawdę robi wrażenie razem z takimi srebrnymi wykończeniami i myślę, że to jest jeden z ciekawszych kolorów. Tych innych jeszcze nie widziałem, ten jeden, co tutaj stoi, to jest chyba ten czerwony. E, I tutaj też mamy jeszcze konfigurator. Samochód występuje w czterech wersjach. Do niedawna można było zamawiać jeszcze wersję tą najlepszą, tą pierwszą, Dream Edition. To jest taka edycja limitowana. Teraz już można zamówić tylko wersję Air Pure, Air Touring i Air Grand, Grand Touring. To jest właśnie Grand Touring stoi tutaj obok nas, a na zewnątrz stoi właśnie ta pierwsza Dream Edition. Jednak niedawno Lucid poinformował, że samochód będzie można sobie zupgrade'ować do wersji Dream Edition, ponieważ jeszcze e, jakaś ilość tych samochodów, samochodów na rynek europejski będzie dostępna. I, ten, i tą wersję Dream Edition mamy też w dwóch wariantach. Mamy taką mocniejszą lub taką słabszą. Jest ze mną Marcin z E V dla Ciebie. Marcin, ile masz zamówień, ile masz zamówionych Lucidów? <laughs> Nie pytam, czy masz, tylko ile.
Nie, z, z, ja sam zrobiłem zamówienie e, tam, nie pamiętam dokładnie, bo półtora roku temu e, na jeden samochód, bo wtedy można było robić tylko rezerwację, to nawet nie tyle, że zamówienie, tylko rezerwację. E, I no wtedy możliwe to był, naj, mo- znaczy wtedy naj, naj, najbogatsza wersja, czy najbardziej zasięgowa to była e, Grand Touring. W tej chwili e, dostałem informację z Lucida, że w Europie też będą Dream Edition dostępne, bardzo, e, bardzo limitowane jakieś tam ilości.
I robisz sobie ten upgrade?
No i trzeba się z, zgłosić, oni za niedługo podadzą, kto się za to załapał. I napisałem, że Okej, on zrobimy.
No i teraz ten Dream Edition występuje w dwóch wariantach.
Tak, performance i range.
W tym Performance tak.
Performance nie ma sensu w limuzynie, więc wydaje mi się, że tutaj trzeba skorzystać.
On ma wtedy dwa siedem do setki.
Tak, a w range ma tam dwa dziewięć. No to i tak jakby w, w samochodzie luksusowym to już nie ma znaczenia.
Mała różnica, nie?
To i tak, to i tak nie będzie w stanie konkurować na tym polu z Teslą Model, Plaid, Model S Plaid, e, więc, ale zasięgowo będzie w stanie zrobić pewnie nawet do dziewięciuset kilometrów, więc to jest plus.
No tak, tak. Ale zasięgowo znowu tutaj jest dziewięćset W L T P w tej, najbo-, znaczy w tej wersji z dużym zasięgiem.
Tak.
No, czyli realnie nawet niech to będzie siedemset, to pytanie teraz, kto wytrzyma siedemset kilometrów bez postoju, nie? <laughs>
Nie, no są tacy, którzy wytrzymują i jeżdżą z cewnikami, to jakby wiesz, no, po, po, pogadasz z zawodowcami.
No w sumie tak. Specjalnie, wiesz, pół dnia nie piją i nie jedzą, żeby...
Nie, to, to, to nawet nie o to chodzi. Tutaj w, w samochodzie to tak samo jak jest z E Q S-em. Znowu w samochodzie luksusowym e, klienci podejrzewam, że nie chcą się zastanawiać nad tym, czy im wystarczy, nie chcą się martwić, nie chcą się stresować. Oni po prostu chcą wsiąść i jechać e, gdzieś na przykład i potem wrócić, nie musieć tam na miejscu się ładować. On po prostu sobie pojedzie, nie wiem, dwieście czy trzysta kilometrów i wróci i nie, i nie zastanawia się, w, w domu będzie się ładował, nie?
Tak.
Wtedy to jest, czuje się z tym może komfortowo, bezpiecznie i tak dalej, więc jakby to całkowicie rozumiem, a takie już ścinanie e, przyspieszenia o jedną czy dwie dziesiąte sekundy poniżej trzech sekund, to już w samochodzie tego typu naprawdę nie ma żadnego znaczenia, nie?
Tak, to jest to, co zawsze powtarzam, że nawet Tesla z najsłabszym zasięgiem, z najsłabszą, najsłabszym przyspieszeniem i tak jest wystarczająca, bo na co, na co dzień się tego nie wykorzystuje, nie?
Szybka, no bo nie są, to nie są wolne auta, bo to nie są po prostu wolne auta.
Tak, tak jak ostatnio właśnie testowaliśmy Y Performance, Y, Y Long Range, no tak naprawdę kto z nas na co dzień depta cały czas? Jak ktoś jeździ na torze, no to spoko, ale to nie ma sensu.
Nie, to, to ja już takich rozmów z klientami odbyłem no naście, nie, naście, w sensie, bo mam na myśli tutaj klientów, którzy bardzo chcieli, zależało im na tym, żeby kupić wersję Performance czy P sto D wtedy modelu S Tesli i wszyscy do tej pory potwierdzają to, co mówiłem na samym początku, że to będzie fun przez pierwsze dwa tygodnie, a potem z, z rzeczywistość, tak, a potem rzeczywistość już jest taka, że się po prostu jeździ tym autem i
Trylion. A potem jeżdżą na chill mode, nie? Tak. Będziesz pierwszą firmą, która sprzeda Lucida w Polsce, bo będą one na sprzedaż.
Znaczy, y, ja bym chciał jeszcze y, z, zamówić ze dwie, trzy sztuki y, i niekoniecznie w takim rozumieniu, jak to ma w tej chwili charakter z Teslą, że tych samochodów jest, samochodów jest po prostu dużo i one są cały czas w obrocie. E, Ale są tacy klienci y, nasi, którzy, a jest ich już przynajmniej ze czterech, którzy sztywno zadeklarowali, że jak tylko Lucid będzie dostępny, to oni ze swoich esek, które u nas kupili, e, chcą się przesiąść i spróbować. Nie?
To już wiecie, gdzie się odezwać yy, po, po Lucida.
Także... <laughs> Nie no.
<laughs> Dobra, idziemy łapać Petera i oglądać Lucida.
No.
Samochód z przodu ma, co jest też dosyć modne, taką długą linię ledową, plus dwie tutaj takie boczne. E, przód jest o tyle ciekawy i charakterystyczny, że ta maska z przodu otwiera się w całości, czyli cały ten element, za chwilę wam pokażę. Tutaj jest ukryty port ładowania. To jest wersja amerykańska akurat, ale w przyszłości będzie tutaj nasz europejski C C S. To tutaj jest naprawdę taki słabe, w sensie ta jakość i uszczelek i tych plastików nie jest jakoś super i nie wygląda to na premium. No i obawiam się tego mechanizmu zamykania klapek, czy on nie będzie awaryjny. To, co też zauważyłem, to to, że ta szpara tutaj i tutaj jest z jednej strony, po drugiej stronie większa, a tutaj jest mniejsza. Czyli to spasowanie też nie jest idealne, co widać też to na przykład tutaj. Wiadomo, że to jest dopiero początek produkcji, ale yy, i tak samo robi wrażenie. Z drugiej strony nawet uszczelka, która jest tutaj, przed chwilą wypadła i ktoś przytrzasnął ją i to też śmiesznie wyglądało. Samochód y, jest tutaj na dwudziestojednocalowych felgach, dwa sześć pięć na trzy pięć dwadzieścia jeden. I tak samo z tyłu, trochę jak w Oplu Insignii, y, cała y, klapa bagażnika otwiera się jako jeden element, łącznie ze światłami do góry. Dlatego samochód, jak sobie tutaj to tworzymy, samochód ma tutaj jeszcze dodatkowe światła, gdy po prostu będziemy stali na poboczu, żeby, żeby widzieć, że, że stoimy. Bagażnik jest dosyć mały tutaj, ta przestrzeń, plus, plus ten próg załadunkowy jest dosyć mały, ale fajne jest to, że tutaj można sobie usiąść, na przykład przy ładowarce. My często tak robimy, że siadamy sobie tutaj w modelu S i, i wtedy sobie coś jemy na przykład. Tutaj mamy jeszcze dodatkowy schowek. Ta półeczka, tą półeczkę możemy sobie też jakoś zwinąć. O, to jest fajne, że możemy ją położyć z tyłu i ona nie zabiera nam miejsca, bo na przykład w modelu S ta półka nie mieści się tam i jedynie co to możemy zrobić, jakoś bokiem ją położyć, a tutaj możemy sobie dać do tyłu. Tu mamy dodatkowy schowek z hakiem, plus mamy gniazdko dwunastowoltowe sto osiemdziesiąt watów.
Tu pod spodem jeszcze coś mamy? Nie, tu pod spodem już nic nie mamy. I tutaj po lewej stronie mamy jeszcze coś. Co to jest, to zobaczymy sobie. Aha, to jest zasilacz e, Lucida. Lucid występuje e, z ładowarką pokładową dwadzieścia dwa kilowatogodziny, więc dosyć szybko się naładuje. Ale bardzo fajnie jest ta przestrzeń wykorzystana, że ten, ten przewód idealnie tutaj nam pas-, się wpasowuje, e, i wyrównuje całą powierzchnię. Mamy dwie kamery z tyłu, to jest też, e, w jakiś sposób nowością. I to tyle, jeżeli chodzi o tył. Okej, zaczniemy sobie od tyłu. Dzisiaj jest bardzo duże zainteresowanie, jest tutaj mnóstwo ludzi, e, więc w aucie cały czas ktoś siedzi. Ale wejdźmy sobie do środka. To, co mnie tutaj urzekło na początku, to jest to, że tutaj jest naprawdę przeogromna ilość miejsca, a to nie jest jeszcze Dream Edition, który też ma możliwość, e, regulacji z tyłu.
Eigentlich muss ich ja sagen, ich meine, bei Tesla hat man das schon lange ähm, überlegt, dass das vielleicht mal kommen wird, weil die ja auch diese Solar Tesla is Yeah.
Zaraz podejdziemy, zobaczymy, czy to faktycznie działa. Podłoga nie jest do końca prosta.
Um, and it's super minimalistic.
Mamy tutaj takie lekkie wybrzuszenie i ten dywanik tak tutaj, nie wiem czemu, ale tak jest.
There's no heads-up display, Yeah. but this sits so high that you don't really need it.
Yeah.
Uh, so that's nice.
Tu mamy dodatkowy schowek, ekran, gdzie możemy sobie regulować temperaturę.
You've got thirty-five inches from corner to corner. Uh, it's very, everything's at your fingertips, and it's familiar but futuristic. So it's not trying to be the E Q S, like a movie theater inside
Bardzo płynnie to działa.
Mm.
um, the car. So uh, on the far left is more of like the utility or regulatory things, so you got lights, windshield wipers, trunk port.
Schowek. Tutaj schowek w drzwiach, bardzo duży. Otwieranie drzwi jest tutaj za pomocą takiego czegoś.
Up here is the driver-centric screen. So you've got speed, your uh, Dream Drive will display on there, and then here is more entertainment or infotainment uh, with navigation, music, phone, uh, and then all of your shortcuts are up here and then loaded.
I mamy tutaj jeszcze podłokietnik ze schowkiem i otwór na narty, więc możemy sobie tutaj na narty śmiało jechać.
Um, and then here is everything else.
Bardzo wygodnie jest tutaj. Mamy dużą szybę.
So you've got the quick adjustments like the steering wheel and the mirrors.
Odtąd dotąd jeden, jeden fragment i przede wszystkim tu.
You've got the modes, um, so you can see some really nice animations, and then uh, H V A C, different things like that.
Mam tutaj dużą przestrzeń właśnie między, e, nogami, bo podło-, podłoga jest bardzo wysoka, ale i tak jest tutaj bardzo komfortowo.
So
E, no i możemy też sobie takie roletki, e, jak w Mercedesie rozłożyć.
yes, uh, and it, it
Okej, zobaczcie, co dostałem. Okazało się, że jest tutaj Polka, z którą, e, nawiązaliśmy kontakt, e, która pracuje w Lucidzie i mieszka w Stanach i przyjechała tutaj na parę dni i dostaliśmy właśnie prezenty. Do tego sobie za chwilę przejdziemy. Na chwilę to tutaj odłożymy. E, I jestem w końcu tutaj, w moim wymarzonym samochodzie, który kiedyś z pewnością będziemy mieli. Wcześniej jak Marcin tutaj rozmawiał z pracownikiem, to zastanawiali się, jak to się ładuje, bo zobaczcie, tutaj są baterie do, do tego podświetlenia tutaj. Widzicie, teraz to wyjąłem, więc zgasło. W jaki sposób to się ładuje? Bo tutaj nie ma żadnego połączenia. To jest tu przyklejone do szyby i tyle.
Że w tym coś.
Może, może tutaj coś jest, bo nie wiem, według mnie tu powinien być taki nawet panel fotowoltaiczny, panel słoneczny, który mógłby to ładować, gdy nie używamy.
E, mamy też dwie tutaj, znaczy to jest w sumie jedna szyba, ale też bardzo fajnie oddzielona takim paskiem, nawet tu mamy podświetlenie LEDowe.
Tu jest mikrofon.
Tak, to jest mikrofon. Tak wygląda trochę jak nawet może uchwyt na <laughs> jakieś rzeczy. Właśnie są tutaj uchwyty. Nie, ale mamy, mamy. Możemy sobie coś powiesić z tyłu na tych uchwytach do trzymania się, czego w Tesli nie ma niestety i nigdy nie mogę sobie marynarki powiesić e, w samochodzie. E, lusterko bardzo duże, żadnych bajerów, tutaj kolejny mikrofon, podświetlenie i światła awaryjne. Ale piękne dźwięki. Teraz tak, pozycja za kierownicą. Obniżę sobie, bo lubię siedzieć trochę niżej. I kierownica, nie wiem gdzie się ustawia. No tak, zacznijmy może sobie też od ustawień. E, podobnie jak w Tesli, w lewym dolnym rogu mamy wszystkie ustawienia. Możemy sobie tutaj wejść na przykład w otwieranie e, portu ładowania. To co wcześniej wam pokazałem, możemy go też otworzyć za pomocą e, dotknięcia po prostu tej klapki ładowania. Bagażnik z przodu też jest otwierany automatycznie, czyli klikamy tutaj i teraz cała klapa się podnosi. E, I tak samo tutaj w ten sposób sobie zamykamy. E, ale może otworzę, bo to widzę, że Państwo się zainteresowali. <laughs> E, tak samo możemy sobie roletkę z tyłu zasłonić. Zobaczcie, klikamy tu i tam z tyłu teraz wchodzi nam roletka. Możemy sobie też te roletki z tyłu w drzwiach zasłonić i mamy taką kameralną przestrzeń. Bardzo fajne, uważam, że duży plus. E, dalej mamy ustawienia foteli. E, tutaj możemy sobie ustawiać wszystko.
Masaż.
Masaże też możemy sobie zrobić.
Ja już robiłam.
Ja sobie zrobię jakiś tam rolling.
I też zrób, proszę.
Bardzo przyjemne te kolory są tutaj, cały ten, ten design jest bardzo przyjemny. Ale trochę się tutaj przycina. O, można włączyć podgrzewanie baterii. Aha, okej. W ten sposób chowa się ekran. A jak się go wysuwa? Tu.
Tak samo.
No to też jest fajny bajer, można sobie tutaj coś schować.
Nie, to musisz przytrzymać chwilkę.
Nie, do góry.
Nie, albo przytrzymać.
Okej. Tu mamy kolejny schowek. Tu mamy też taki dziwny mały schowek. Tu mamy wejście U S B C plus U S B typu A. Nie wiem, po co U S B typu A jeszcze jest, ale czasami się przydaje do tych starszych urządzeń. I tyle. Więcej tu żadnych schowków nie mamy. Mamy tutaj jeszcze jeden schowek, ale jak się go otwiera, to nie wiem. Po lewej stronie mamy taką część ekranu, która odpowiada za wszystkie ustawienia świateł e, oraz wycieraczek. Możemy sobie tutaj włączyć wycieraczki, światła w trybie automatycznym lub ręcznie. E, podgrzewanie przedniej, tylnej szyby. O, wycieraczki włączyłem. E, I tutaj też zamykamy i otwieramy samochód i port ładowania w tym rogu tutaj, więc to też jest wygodne, że jak wyjdziemy z samochodu, w zasadzie nie musimy tutaj tego klikać, bo możemy też kliknąć na klapce od portu ładowania, chociaż dzisiaj raz próbowaliśmy i się nie udało. Wróćmy sobie do ustawienia samochodu, ustawienia kierownicy. Tutaj wchodząc tutaj w tym lewym dolnym rogu w ikonkę samochodu, wchodzimy sobie w kierownicę i w ten sposób możemy sobie ją tutaj ustawiać. Czy nie tak jak w Tesli, Że rolkami sterujemy, tylko tutaj sobie przyciskamy na ekranie. Możemy sobie to zapisać do naszego profilu. I tak samo tutaj ustawiamy sobie lusterka. Wybieramy lewe, prawe.
Co, co, co ciekawe, tutaj e, zauważ, że nigdzie nie wybierasz profilu, dlatego że auto, e, tam jest kamera powyżej, tak, powyżej e, kierownicy i po twarzy rozpoznaje, kto jest kierowcą i ci od razu włącza ten profil.
Mhm. I on zaraz... Okej. Okay. Czekaj, gdzie jest ta kamera?
No w, w ekranie.
Aha, w ekranie.
Mhm.
Okej. Mamy tutaj tryby jazdy. Sprint. O, trzeba potwierdzić. Sprint, Swift i Smooth. Podświetlenie i Glowbox. Nie zawiódł mnie ten samochód. Nie wiem jak was, ale
Nie no, petarda.
jest petarda.
Mi się tylko średnio to obicie podoba, w sensie kolorystycznie jakiś taki.
No to byś musiała sobie inny motyw wybrać po
Mi się bardzo,
Podoba ci
prostu.
mi się bardzo podoba.
się bardzo?
I co ważne, mamy też tutaj możliwość, mamy też klasyczne przyciski. E, ustawienie temperatury, tutaj tak,
Takie retro bym powiedziała, to jest bardziej.
Nie no, super, bo
góra-dół, więc nie musimy tego robić z ekranu,
No tak, tak.
wiesz, nie musisz z ekranu.
tylko tutaj szybko góra-dół można sobie to robić, na, nie patrząc nawet tutaj na kokpit. E, tutaj mamy prędkość wentylacji i tak samo z prawej to samo. I tutaj mamy głośność. Auto ma też dociąganie drzwi, czego brakuje w Tesli. Wystarczy lekko dotknąć i drzwi się dociągają. Ale masaż faktycznie przyjemny. Pasuje ci to auto.
No ja już ruszam.
<laughs> Dawaj, rozwal futrynę.
<laughs> Jak ruski vloger.
Tak.
Ej, kurczę, dobrze, jak Festy się czuję, tak przestrzennie podobnie.
<laughs>
Szerok- na szerokość? No.
Tylko za tobą jeszcze może wejść pięć osób.
No właśnie, ta przestrzeń tutaj to jest, to jest niesamowite. Jestem ciekaw zaraz, jak pójdziemy, teraz już trochę tutaj siedzimy, jestem ciekaw, jak będzie, nasz, jak będzie wyglądało nasze porównanie do Dream Edition. Zobaczcie, jak wyglądają złożone fotele. Jest trochę przestrzeń, trochę jak Tesla Model trzy, ta półeczka tam trochę ogranicza. Tutaj widzimy to, co jest najważniejsze w Lucidzie, czyli przede wszystkim silnik, który został zaprojektowany od nowa e, i ma tutaj inwerter razem z silnikiem. Zobaczcie, jaka to jest mała konstrukcja i tak jak tutaj widzimy, całość waży siedemdziesiąt cztery kilogramy i generuje moc pięćset kilowatów. E, I to mamy bezpośrednio połączone z... To się nazywa w tłumaczeniu wspaniałe pudełko, tak Damaris? Wspaniałe pudełko, czyli Wunderbox, który jest połączony bezpośrednio z silnikiem i, i z baterią. Tutaj widzimy jeden moduł baterii, który ma ponad trzysta, w sumie to jest jeden moduł, który ma ponad trzysta ogniw. I mamy w, w różne konfiguracje samochodów, mamy od chyba osiemnastu do ponad dwudziestu modułów w jednym samochodzie możemy zamontować. I pojemności baterii zawsze są powyżej stu kilowatogodzin.
E, ten tutaj ma chyba sto kilka, a tamten ma sto kilkanaście, dokładnie to wam tutaj napiszę. E, I też co jest ciekawe, że w niektórych wersjach Lucida możemy sobie konfigurować e, przestrzeń z tyłu tak, że bierzemy trochę mniejszą baterię, wtedy taki moduł jest e, jakby nie jest montowany, więc z tyłu mamy więcej przestrzeni na nogi, mamy takie po prostu głębsze to miejsce. I to, tak jak widzicie teraz na tej grafice, to jest bardzo duże osiągnięcie w porównaniu czy do Tesli, czy do innych producentów samochodów elektrycznych. Widzicie, że ta konstrukcja jest najmniejsza, najlżejsza, generuje największą moc w, względem tych wszystkich innych marek. Więc to jest coś, czym Lucid myślę, że zawojuje świat i naprawdę zmieni rynek i zasady gry. E, jeszcze taka ciekawostka, że Lucid jako jedna z nielicznych już dzisiaj marek stosuje ładowarkę pokładową dwadzieścia dwa kilowatowy, ponieważ większość marek z Teslą na czele już tych ładowarek nie, nie montują dwudziestodwukilowatowych, tylko jedenastokilowatowe. A tu mamy dwadzieścia dwa kilowatowy i samochód pracuje z napięciem ponad dziewięćset woltów i ładuje się z mocą ponad trzysta kilowatów. Nie wiemy jeszcze ile dokładnie, dlatego jest tutaj napisane trzysta plus. I tak naprawdę wkrótce zobaczymy, e, jaka to będzie maksymalna moc ładowania, ale to jest w tym momencie najwyższa moc ładowania, e, jaka jest dostępna na rynku, e, ponieważ Porsche Taycan przyjmuje dwieście siedemdziesiąt kilowatów, Audi e-tron G T, e, a Lucid będzie tą moc miał najwyższą. Tyle, że nie ma tutaj jeszcze europejskich wersji, więc e, nie przekonamy się. Tutaj obok salonu Lucida jest Lucid Dream Edition e, i to jest wersja, która tutaj przyjechała e, i która jest zarejestrowana. E, Z przodu widzicie bagażnik. Pokażę wam teraz tutaj na przy świetle dziennym, jak to wygląda. Jak? Jakaś różnica?
To jest chyba uszkodzone.
A faktycznie. A w, w, jeszcze jest opcja, żeby, to co mówiłem przed chwilą, żeby właśnie wziąć sobie tą opcję z taką przestrzenią dodatkową tutaj.
No i tak jest na przykład w Purze, bo Pure ma mniej i tu jest właśnie ta niecka.
No. Mniejszą baterię, nie? Tak, i tutaj też nie są regulowane fotele. Fajny kolor, ale już widać, że jest trochę zmęczony. Ale kolor ten tutaj jest piękny. I to auto jest zarejestrowane właśnie w Kalifornii, dlatego że samochód jeszcze nie jest homologowany w Europie, dlatego nie może być zarejestrowany, ale za kilka miesięcy już samochód przejdzie homologację i będzie mógł być zarejestrowany w Europie i wtedy będą auta testowe. Ten po prostu tutaj przypłynął ze Stanów. I to jest właśnie ten ładny kolor Santa Monica, Kalifornia. Wnętrze, tam to bardziej praktycznie się wydaje, ale z zewnątrz ten kolor jest przepiękny. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda bagażnik z przodu, bo a, tego jeszcze nie było możliwości wam.
Mam pin to drive, opening. Tutaj sobie otwieramy bagażnik.
Ja, dann machen Sie doch noch mal ein Foto von mir und dann.
Tak on wygląda. On jest bardzo duży. To jest chyba największy bagażnik, jaki jest w samochodach elektrycznych. Ale niech was to nie zmyli. To nie jest wszystko, bo to możemy złożyć. Nawet możemy sobie to wyjąć.
Tam podniesie pomoże.
Prosimy tutaj asystentkę. <laughs> I zobaczcie, jaki on jest olbrzymi. Jakby tutaj nikogo nie było, to bym tutaj wszedł i naprawdę bym się tutaj zmieścił. Jest on... No nie, tutaj... Nie wiem, co tutaj zmieścimy.
Damaris.
Damaris. Nie, Damaris to tak, ciebie i mnie.
Nie, ale spokojnie, jest dużo miejsca na tyle, żeby upakować tutaj walizkę po prostu.
Taką dużą walizkę, nie taką małą kabinową, samolotową jak w Tesli, tylko taką dużą.
No.
On jest o wiele większy od Xa, więc to jest dużo. I, i tutaj mamy też, jak w Tesli Model trzy, e, te kształty, które też jakby pewnie mają e, zadanie absorbować energię i przyjmować ją, żeby ta strefa zgniotu była lepsza.
Tak, większy jest nawet.
I to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że y, trochę tutaj zgłębiliśmy temat Lucida i cieszę się, że w końcu dotarł Lucid na nasz e, kontynent i, i będzie już sprzedawany na rynku europejskim. I nie mogę się doczekać. Na pewno kiedyś będę miał taki samochód. Czuję tą chemię z tym samochodem e, i cieszę się, że mogłem to zobaczyć. Mam nadzieję, że wam również się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!
Gotta get, gotta get, gotta get it right now. Yeah, push all the limits with you right now. Gotta get it right now.